Siemano widzowie, z tej strony Griczko. Dzisiaj dla was przygotowałem naprawdę wiele samochodów i powracamy do BeamNG Drive i do takiej serii, która się u mnie na kanale pojawiała już kilkukrotnie, czyli do skoków narciarskich i właściwie będziemy skakać e, takim oto Volkswagenem T cztery. Jako pierwszy pójdzie na nasz pierwszy ogień, odpalimy go i pojedziemy w dół. Em, dlaczego powrót do BeamNG Drive, może się zapytać? Ano dlatego, że no znudził mi się aktualny content na głównym kanale, to też powracam na kanał gamingowy, który prowadzę po prostu tak jak mi się podoba, więc jest on luźniejszy. I teraz skoczymy aż dwieście metrów równe. E, koło chyba wypadło. No nie, nie wypadło. Co wypadło? Jakieś tylne? Oj, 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 oj. Następny samochód to taki oto Volkswagen Golf, więc zatrzymamy, ale tutaj ma <laughs> rurę wydechową fajną. Dobra. Jeszcze tym samochodem nie jechałem, jest to mój pierwszy przejazd oto tym Golfem. Eee, ciekawe, czy, czy pobijemy naszego Volkswagena T cztery. Chociaż wątpię. sto osiemdziesiąt pięć jakieś tu skoczyliśmy. Eee, spróbujmy jeszcze wyhamować, uratować tego Golfa. No i go uratowaliśmy. Następnym autem jest takie tutaj e, rally do, do wyścigów. E, auto, które myślę, że wyskoczy o wiele więcej niż dwa poprzednie Volkswageny. O ile mi tutaj zacznie, nie zacznie driftować na tym oto polu. Co jest raczej e, niemożliwe, że zacznie, bo też max jest jego dwieście dwadzieścia, to nie aż tak dużo więcej, ale wyhamujemy na spokojnie. Tyłem. B, zero żadnych zniszczeń na razie. Na razie czysto lądują te samochody. No i następnym samochodem jest tutaj takie jakby B M W, tutaj tej, tutejsze BeamEngine, BeamNGine'owe. O, tak to trzeba powiedzieć. No i zaczynamy. Myślę, że to będzie na razie nasz naj, najdalszy skok. Chociaż wszystko może się tu wydarzyć. Może się na przykład silnik wybuch-, wybuchnąć i nie, możemy nie dolecieć do setki. No ale raczej to jest niemożliwe i dolecimy do, do czterysetki. czterysta dwadzieścia równe. No i teraz już go nie uratujemy, wpadniemy do basenu. Albo nie? W każdym bądź razie... No, auto jest trup. Nawet nie silnik już nie działa. Następnym samochodem jest tutaj nasz taki Polonez e, Trapez, to jest karoserię, jest takim czymś tutaj z tyłu wrzu-, wrzucone. Ciekawe wyglądał, jeszcze takim nie jechałem, więc uważam, że możemy takiego wziąć. Oj, trochę się rozpędza, nawet szybciej niż, niż większość samochodów, które mieliśmy do tej pory. No, może nie jak to B M W, ale wyskok będzie na pewno wysoki, ale czy pobijemy jakieś auto? E, dwieście pięćdziesiąt myślę, że skoczyliśmy i wyhamuj. Nie, nie wyhamujemy, albo Wyhamowaliśmy. No i nasz e, nie jeździ, co nie? No, auto, koła są zblokowane. No i następnym autem jest taki Gavril. Możemy nim podjechać trochę do przodu. E, to auto na ten mod naprawdę ładnie wygląda, w ten środek, patrzcie, no, zarąbista jest ta modyfikacja, tylko tu się zepsuły te tekstury, nie wiem dlaczego. W środku tych monitorków tak nie było przed ostatnią aktualizacją, ale pewnie twórca moda to poprawi i dostaniemy update tego moda, bo jest on naprawdę ładny. Lecimy i dwieście trzydzieści, myślę, i teraz hamowanie z otwartym, albo wiedźmy, no i sam hamowaliśmy przez to, że ktoś tam się ustawił przed nami i zniszczony samochód. No i następnym będzie maluch. Klasyk dla skoków narciarskich ogólnie na polskim YouTubie. Wszyscy twórcy, którzy, których kiedyś oglądałem, którzy to robili przede mną, też takim maluchem jechali, więc żeby nie było, też w moim pierwszym odcinku taki maluch był. Więc uważam, że no, musiała być taka... Oj, silnik wybuchł. Musiał być taka, taki rytuał do rzucenia tego samochodu do pierwszego odcinka po powrocie. No i dolecieliśmy do jakichś, nie wiem, osiemdziesięciu. Na pewno nie dolecieliśmy do setki. Ale fikoł, ale fikoł leci. Ojojo. Ale żeśmy go rozwalili. No, e, nie ma czego zbierać nawet po nim, tak szczerze. Następnym autem jest taki oto Muscle Car z Lego. Myślę, że jest ciekawy wehikuł, bo jeszcze nim nie jeździłem. Jeździłem tylko tym zwykłym samochodem Lego, ale żadnymi ulepszonymi nie jeździłem. Ale one się śmiesznie rozwijają, mają też śmieszne dźwięki. Dawaj. Wyskok. Będzie daleko. dwieście dziewięćdziesiąt. Ło, i klocki się roz-, rozleciały się klocki. Dobra, i do wody pierwszy samochód nam wpadł. E, nawet możemy go wyciągnąć z tej wody. Zobaczmy. Co pozostało? No w sumie sama rama. Przeżylibyśmy, co nie? Przeżylibyśmy w tym klockowym samochodzie. Następnym samochodem jest tutaj taki stylizowany na mm, Subaru Imprezę e, wehikuł od Ibiszu. Ibiszu Sunburst dokładnie. I to jest chyba dodane po ostatnim reworku tych samochodów. Dawaj. I sto sześćdziesiąt. Myślę, że to będzie w daleki wyskok. Eee, chociaż nie, bo spadliśmy. dwieście dziewięćdziesiąt dwa chyba, coś takiego będzie. Ale samochód nie do żadnego remontu.
Zamortyzowaliśmy się tym vanem i auto do kasacji tak naprawdę. No i następnym samochodem jest nasz e, Procyon, chyba tak się to wymawia. Jest to jeden z najbardziej, najlepiej dopracowanych modów do tej gry. No zobaczcie sobie sami, jak to wygląda zarąbiście. No i jedziemy. Ale on jest cichy też. Z przodu to wygląda zarąbiście. No a z tyłu też niczego sobie, co nie? Ale... Ale wyskok może nie być jakiś wysoki, bo... No. No i fikoła będziemy jechać. Bez koła już. I dupą do uderzymy. Tylko nie do basenu. Dobra, jesteśmy. I auto też również do kasacji, raczej nikt by tego nie naprawiał. No i naszym przedostatnim autem z głównych autopojazdów z, tej, z tego pasa jest e, Rayleigh wóz e, Ibiszu. Bodajże ten, ten samochód to jest marki Ibiszu. Nie, to jest... E, nie wiem, nie, nie pamiętam nazwy tego samochodu, co nie? S B R chyba się tam nazywa ten model. E, jest to na pewno ciekawy wehikuł. Ibiszu S B R chyba, no, coś takiego. Jest te nazwy BeamNG'owe, to już zdążyłem je pozapominać. No nie, no, nie poleciał jakoś wysoko, za spektakularnie. No i pyk. Hamuj, panie. No i auto do, do wyklepania. Chociaż dupa trochę nie przetrwała tego. No i naszym ostatnim samochodem będzie takie coś. Jest to samochód. Samochód. Ciekawy, taki, taka modyfikacja, gdzieś ją znalazłem w, na tym warsztacie tutejszym, co jest wbudowany w grę. Eee, no wygląda to auto naprawdę ładnie, ten model z przodu, z tyłu, w środku jest naprawdę ładnie dopracowany. Czy to wskoczy daleko? Raczej nie. Jeszcze zrobimy sobie placka z tego samochodu. Drzwi się przerobiły na uszy od jakiegoś Dumbo. Nie mamy już jednych drzwi. No i, no i auto w sumie da się nim jeździć jeszcze, więc kto wie, czy jakiś złomiarz nie będzie rozkręcał na części. No i ostatnim samochodem w tym oto pierwszym odcinku po powrocie będzie to takie tutejsze Ferrari w wersji wyścigowej, trackowej. Więc jedziemy. Ojoj. Wyskoczyliśmy i to będzie, myślę, że najdłuższy skok. Eee, no trzysta dwadzieścia myślę. I hamuj pan.
No, nie jesteśmy w stanie nawet jeździć już tym autem. Więc jakby co, to było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Cześć, pa pa.